Cześć kochani, witajcie na moim pupcikowym kanale. A w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie szkołę. Standardowo zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów.
Nie wiem w ogóle.
Sebastian Przywara i Jakub Karasek z ósmej B podstawówki lubią, kiedy w szkole coś się dzieje. Chłopcy co chwilę wymyślają jakieś kawały.
Co? Co tam masz?
Patrz.
No co to jest?
Ekstaza.
Jak to ekstaza? Chłopie, skąd ty to, skąd ty to masz?
Normalnie. Od brata.
Ale co?
Zostałam po imprezie.
Dał ci tak po prostu?
No nie, no co ty, zabrałem mu z szuflady.
Zaraz, zaraz, co? Ludzie, wy jesteście w ósmej klasie podstawówki! Wy się powinniście uczyć! Biegać, bawić, szałasy budować, a nie takie rzeczy! I jeszcze przynoszą to do szkoły dosłownie jakby to był jakiś cukierek.
I co, weźmiesz to teraz?
No właśnie zastanawiam się, bo nigdy nie brałem dragów.
No to co z tym zrobimy?
Może damy kłosek.
Nie no, co ty zwariowałeś?
Ja nie wiem, co możemy z tym zrobić. Albo możemy dać to Małkowi.
Stary, to nie jest głupi pomysł.
To jest ekstra pomysł.
Jak to nie jest głupi pomysł? To jest dosłownie debilny pomysł! Już w ogóle pomijam fakt, że przynosicie substancje nielegalne w Polsce do szkoły i jeszcze chcecie to dosypywać jakiemuś nauczycielowi? Czy wy się z dupą na łeb pozamienialiście? Przecież jak to się wyda, to wy macie od razu wypad ze szkoły, sprawę w sądzie, kuratora, być może nawet poprawczak.
Uczniowie nie zdają sobie sprawy z tego, że zażywanie ekstazy może mieć poważne skutki zdrowotne, włącznie z zagrożeniem życia. Sądzą, że wymyślili nieszkodliwy dowcip.
My chcieliśmy porozmawiać, to bardzo ważne.
A to proszę, zapraszam. Jak ważne. Słucham, o co chodzi.
Chodzi o tą stronę internetową naszej szkoły.
Mm, coś z nią nie tak?
Taki jeden tekst historyczny mnie bardzo zaciekawił.
Ja wielokrotnie na odcinkach ze szkoły wspominałem, że pan Małek to jest dosłownie mój najmniej ulubiony nauczyciel z całego tego uniwersum. No ale czy to od razu znaczy, że można mu coś dosypywać? No nie. Ja w ogóle się zastanawiam, co trzeba mieć w głowie, żeby wpadać na tak głupie pomysły. Jeszcze będąc w ósmej klasie podstawówki, ja najbardziej nielegalną rzecz, jaką zrobiłem w tym wieku, to wejście na stronę dla dorosłych i okłamanie, że mam osiemnaście lat.
Tak, to ten tekst.
Siedem cudów świata starożytnego. No i co? Coś z nim nie tak? Czy interesuje cię?
Nie, znaczy zastanawiało mnie to, dlaczego akurat taki tytuł.
A jaki miałby być inny?
Nie wiem, może cuda, niewidy?
Dosyć często się śmieję na tych odcinkach, że najwyższą karą, jaką można w tej szkole dostać, no to jest nagana z zachowania, ewentualnie jeszcze jakaś uwaga i wezwanie rodziców. W tym przypadku wątpię, że tak będzie. Bardziej spodziewałbym się wydalenia ze szkoły. Także na miejscu tych chłopaków ja już bym pakował tornister.
Yy, wiesz, to yy, nie chodzi o jakieś wymyślone cuda, yy, tylko o konkretne budynki, widzisz?
E, to budynki, które były dziełami sztuki, które dla starożytnych miały wielką wartość artystyczną.
E, A, no to ja już wszystko rozumiem, to my już pójdziemy, bo śpieszy nam się.
No i ciul wypił to. Teraz tylko czekać, aż zacznie działać. Ale czy naprawdę oni nie są świadomi, że wszystko, co się robi, ma jakieś konsekwencje? Przecież raz, że oni mogą wylecieć ze szkoły, ale na przykład pan Małek może wylecieć z pracy. No jak się rozniesie na całą szkołę, że nauczyciel chodzi na furany, no to wątpię, że to tak po prostu się rozejdzie po kościach.
Dwóch uczniów z ósmej klasy podstawówki podało podstępem tabletkę ekstazy Zbigniewowi Małkowi. Narkotyk zaczyna działać, a nauczyciel dziwnie się zachowuje.
Jesteście piękne i takie delikatne. Aha, Boże, jakie soczysto zielone. Nie wiedziałem. Wiotkie jeszcze.
Znaczy, no wiecie, ponoć z kwiatkami trzeba rozmawiać, żeby lepiej rosły. Nie jest to najgorsza rzecz, jaką mógłby zrobić w takim stanie i tak. Co nie zmienia faktu, że w jego kierunku zmierza pani Kłosek i to jest dosłownie najgorsza osoba, jaką może w takim stanie spotkać. Najgorzej, że on prawdopodobnie jeszcze tego dnia będzie prowadził lekcję. I jeżeli podczas tego czasu mu się odklei, a na pewno to się stanie, no to będzie kiepsko.
Niezwykłe.
Zbyszko, do kogo ty mówisz?
Co, proszę? A do, do kwiatków. Wiesz, że z kwiatkami trzeba zawsze rozmawiać?
Nie wiem, nie lubię kwiatków, denerwują mnie, śmiecą tymi liśćmi.
Ale Karina, patrz, jakie piękne są. Spójrz. Widzisz?
A ty się dobrze czujesz?
Wspaniale.
Czy wy widzicie ten obłęd w jego oczach? Nie. On zdecydowanie nie czuje się dobrze. Wiecie co? Z jednej strony trochę kiepsko, że pierwszą osobą, na jaką trafił, jest pani Kłosek, ale z drugiej strony jak ktoś się ma zczaić, no to właśnie ona. Podejrzewam, że reszta nauczycieli to po prostu będzie udawała, że nic nie widzi, że nic się nie dzieje. A jeżeli chodzi o panią Kłosek, ona na pewno zareaguje. Tutaj nawet nie mamy o czym dyskutować.
Tak dawno się dobrze nie czułem. Mam, mam wspaniały dzień.
To fantastycznie, bo ja nie, te dzieciaki mnie wykańczają.
Ale ty spójrz na nie z miłością, no, no na kwiaty, na dzieci.
Czym?
Z czym? Z miłością? Nie wiem, czy pani Kłosek kiedykolwiek o czymś takim słyszała. Zły adres, panie Małek, przykro mi.
Ja wiem przecież, że ty jesteś wrażliwa, Karinko.
Ty jednak nie czujesz się najlepiej.
Doskonale wiem.
Jesteś cały mokry.
Ale gorąco mi troszeczkę rzeczywiście i duszno.
Może ty masz grypę?
Boże, jaka ty jesteś troskliwa. Karinko, niech cię uściskam.
Proszę cię, gorączkę to ty masz na pewno.
Czy my jesteśmy właśnie świadkami narodzin nowego romansu? W sumie nigdy nie zastanawiałem się, do kogo by pani Kłosek pasowała. Ale szczerze, pan Małek jest ostatnią osobą, z którą bym ją shipował. Tak w sumie jak się zastanawiam dłuższą chwilę, to pani Kłosek mi pasuje do pani Gruszki. I nie jestem w stanie wyjaśnić kompletnie dlaczego, ale w swojej głowie ja je totalnie widzę razem.
Dzień dobry, przepraszam, co to, co to jest?
Dzień dobry. Sukno.
Ale jakie piękne, delikatne. Mogę pożyczyć?
Nie.
Błagam, ale y, szalenie mi jest potrzebne. Y, błagam, niech pani podleje kwiatki, bo y, proszę zobaczyć, one potrzebują wody.
Co pan robi?
Ej, jak mam być szczery, to niepokojące zainteresowanie kwiatkami pod tego typu substancji to była ostatnia rzecz, której bym się spodziewał. Znaczy, z jednej strony może i dobrze, że to jest coś takiego, a nie na przykład skakanie po korytarzu i warczenie na uczniów. To by było raczej bardziej niepokojące.
Dzień dobry, kochani.
Sebastian i Kuba czekają niecierpliwie na lekcję historii. Chcą zobaczyć, czy narkotyki, które podali nauczycielowi, zaczęły działać.
Jak się czujecie? Dobrze? Ja też. Słuchajcie, nie będzie dzisiaj klasówki, ani nie będę pytał. Przejdźmy od razu może do tematu lekcji.
Ogólnie trochę mi jest go szkoda i mam nadzieję, że to się skończy na takiej jednej tabletce, którą mu podali. No bo teraz w sumie jak im odwołał klasówkę, to żeby nie było tak, że oni się napalą i będą mu regularnie podawać. A tak naprawdę nikt nie wie, co w takiej substancji jest. Równie dobrze tam może być trutka na szczury.
Porozmawiamy sobie o Józefie Piłsudskim, postaci historycznej. Józef Piłsudski dwunastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku wkroczył do Warszawy i zapoczątkował ze swoimi oddziałami wojskowymi coś, co się nazywało przewrót majowy. Walki w stolicy trwały trzy dni do piętnastego maja.
Kurde, chyba nie działa.
Na razie zachowuje się normalnie.
Yy...
Znaczy, czy normalnie, to nie powiedziałbym raczej. Rozmawiał z kwiatkami na korytarzu, chciał się przymilać do pani Kłosek, teraz z wielkim zaangażowaniem głaszcze to płótno. Ale wiecie, każdy ma inne pojęcie normalności. Być może dla kogoś to jest codzienność. Plusem tego jest to, że na aktualny moment on nie robi nic takiego niebezpiecznego, zagrażającego uczniom i jemu, co nie zmienia faktu, że ta sytuacja i tak w ogóle nie powinna mieć miejsca.
Rząd i prezydent wycofali się do Wilanowa, do Wilanowa yy, i podali się do dymisji. Natomiast dużo wcześniej, bo w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Józef Piłsudski stanął na czele
Kurde, ale jaja!
Ej, zaczyna działać.
wojsk i wygrał wojnę z Sowietami.
No.
<laughs> A w marcu dwudziestego roku wojska przekazały Piłsudskiemu swoją buławę marszałkowską.
<laughs> Ale powiem wam tak, nauczyciel, który opowiada z taką pasją o swoim przedmiocie, Po prostu na medal. Szkoda, że pod wpływem pewnych substancji, ale trzeba szukać jakichś pozytywów w tym wszystkim. No z takiej lekcji to ci uczniowie na pewno więcej wyniosą i zapamiętają.
I natomiast w dwudziestym szóstym roku, w czerwcu, Józef Piłsudski otrzymał z rąk, z rąk Zgromadzenia Narodowego godność prezydenta, którą odrzucił. Natomiast między dwudziestym szóstym, dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym, dwudziestym szóstym, siódmym, piątym a trzydziestym piątym pełnił różne funkcje. O czym ja mówię? Przepraszam, chyba jestem chory.
No i teraz się robi trochę niebezpiecznie, bo jak on zmiesza to, co wziął, z jakimiś tabletkami jeszcze, to tak naprawdę nie wiadomo, jaka może być reakcja organizmu. Nie daj Boże, pan Małek nam tutaj zaraz na zawał pierdyknie. A tym dzieciakom do akt dojdzie kolejny zarzut, tym razem o usiłowanie morderstwa.
Małek jest naćpany, na serio go ućpaliśmy. To jest strasznie śmieszne. Nie mogę się doczekać, co on będzie wyprawiał dalej.
Znaczy, czy zachowanie pana Małka jest śmieszne? No jest, tutaj nie ma co się z tym kłócić za bardzo. Ale jeżeli znamy powód, dlaczego on się tak zachowuje, no to to już nie jest zbytnio zabawne. Czasami wystarczy użyć tego jednego procenta mózgu i się zastanowić, czy to, co robimy, jest właściwe.
Zbigniew Małek nie panuje nad sobą i coraz dziwniej się zachowuje. Nikt nawet nie przypuszcza, że nauczyciel może być pod wpływem narkotyków.
Oj! Boże, wy jesteście piękni i młodzi. Pielęgnujcie w sobie tę, tę młodość. Bije od was młodość. Rozumiecie?
Proszę?
Tak. Zachowajcie to w sobie. Błagam was, zachowajcie, zachowajcie to. Obiecacie mi?
Tak, panie profesorze, obiecujemy.
Jejku, te dzieciaki są dosłownie przerażone. Ja się im nie dziwię, że mu obiecały wszystko, co zechce. I przepraszam bardzo, gdzie teraz, w tym momencie, są inni nauczyciele? Czy naprawdę nagle magicznie tam nikt inny na korytarzu się nie pojawi?
Amelka! Słuchaj, jesteś bardzo dobrym człowiekiem, rozumiesz? Jesteś bardzo dobrym człowiekiem.
Ja?
Tak. I patrz, patrz na nich, oni też są bardzo dobrzy. W ogóle świat jest piękny. Świat jest cudowny, piękny.
No nie wiem, dostałam jedynkę z matematyki, więc...
A jedynkę? Słuchaj, jedynka jest taka prosta, piękna, naprawdę. Bardzo dobrze. Gratuluję.
Ej, w sumie ja się tak śmieję, a być może on ma rację. Być może właśnie tak trzeba na to wszystko patrzeć. Tak każdy się zawsze martwił, a dostanę jedynkę. A może właśnie to jest piękne w tym wszystkim. Być może pan Małek w tym stanie, w którym obecnie się znajduje, widzi prawdę. On widzi, jak realnie wygląda świat. Albo po prostu pitoli od rzeczy.
Zbyszek, co ty wyprawiasz?
Tak?
Cała szkoła się z ciebie śmieje.
Ale przecież ja im tylko mówię, że świat jest piękny.
No i po co dzieciom takie głupoty opowiadasz?
Pani Kłosek zdecydowanie nie jest optymistką, ona patrzy na świat nieco realniej. Ja podejrzewam, że gdyby ona zamieniła się z panem Małkiem miejscami, to byłoby wręcz przeciwnie. Ona opowiadałaby wszystkim, jaki ten świat jest okrutny.
Sebastian i Kuba świetnie się bawią. Tymczasem nauczycielka informatyki postanowiła poinformować dyrektora szkoły o dziwnym zachowaniu nauczyciela.
No, opowiada, że świat jest piękny, jakieś istne bzdury.
Może to nie są takie bzdury.
O proszę cię, a poza tym zachowuje się, jakby był w jakiejś sekcie.
Przepraszam cię, ale muszę zadzwonić.
A Zbyszek?
Porozmawiam z nim później. Mówienie uczniom, że świat jest piękny, jest mało szkodliwe.
Ale my nie możemy dzieci tego okłamywać.
Ja przepraszam bardzo, ale pani Kłosek mnie tak śmieszy. Ale z drugiej strony, co w jej życiu smutnego musiało się stać, że ona teraz jest taka, jaka jest? Nie wiem, może ona ma jakąś traumę, ktoś jej umarł, ktoś ją zostawił i dlatego teraz tak negatywnie patrzy na ten świat. Albo ją po prostu bachory wkurzają.
No to Małkowi faktycznie się upiekło.
No, nie wiem. I chodź zobaczymy, co on w ogóle teraz robi.
No, chodźmy.
Jabłuszko, proszę.
Tymczasem Zbigniew Małek rozdaje uczniom owoce. Dziwnemu zachowaniu nauczyciela historii przygląda się Laura, która chodzi do klasy z Sebastianem i Kubą.
Piękne jabłuszka, soczyste. Laura Jabłuszko.
Ja dziękuję, nie jestem głodna.
Jedz, koniecznie weź.
Dziękuję.
Wy chcecie?
Dziewczyno, bierz to jabłko, nie próbuj mu odmawiać. I tak doceniajmy, że teraz jest miły, wesoły, patrzy pozytywnie na świat, rozdaje jabłuszka, a nie na przykład biega z nożem po szkole. Ciekawe tylko, ile ten stan u niego potrwa, bo w sumie utrzymuje się to już całkiem długo.
Ej, chłopaki, co mu się dzieje? Zachowuje się, jakby był pijany albo stuknięty.
Spoko, przejdzie mu.
Skąd wiesz?
Po prostu wiem.
Ej, powiedzcie mi, o co chodzi.
Dobra. Małek zażył ekstazy.
Co?
No, dlatego się tak dziwnie zachowuje.
Sam zażył?
No nie, no trochę mu pomogliśmy. Wsypaliśmy mu to do herbaty.
Ej, ale to jest straszne.
Nie, to jest śmieszne.
No może dla ciebie, ale on chodzi po szkole i robi z siebie głupka.
Znaczy to, że on robi z siebie debila i pośmiewisko na całą szkołę, to to jest dosłownie najmniejszy problem w tej całej sytuacji. Większym problemem jest to, że to jest substancja niewiadomego pochodzenia i nie wiadomo, jak organizm na to zareaguje. Drugą kwestią jest to, że na przykład nie wiemy, czy pan Małek nie ma jakichś chorób, problemów z sercem, czy na przykład zaraz nam nie zejdzie tutaj. No i trzecia kwestia jest taka, że wy już totalnie nie macie czego szukać w tej szkole, jak to się wyda.
Jak się wyda, że wziął narkotyki, to może stracić pracę.
Laura, nie przesadzaj.
Nie przesadzam, przyznajcie się lepiej do tego.
Laura, zluzuj. Jakbym wiedział, że tak na nas naskoczysz, to bym ci w ogóle o tym nie powiedział.
Ale mnie jest Małka żal.
No ale chyba nie polecisz na nas na skargę.
Nie, nie polecę, bo mam nadzieję, że sami coś z tym zrobicie.
No uważaj, bo sami się na pewno przyznają. Przecież oni już będą mieli przerypane za samo posiadanie takiej substancji. I tak jeszcze tylko dla przypomnienia, oni są w ósmej klasie podstawówki. To są dzieci jeszcze, a wpadają na takie pomysły.
No i po co jej powiedziałeś?
Bo myślałem, że będzie miała bekę tak jak my.
No ale nie ma.
Stary, ale może coś w tym jest.
No to znaczy?
Możemy po prostu Małka mieć na oku i jak będzie robił jakieś przypałowe akcje, to wtedy możemy go chronić.
No dobra, niech będzie.
No poza przyznaniem się do tego, co zrobiliście, to wydaje się w miarę rozsądne. Bo z panem Małkiem to chyba tak z godziny na godzinę jest coraz gorzej. I żeby nie było przypadkiem tak, że on nagle wejdzie sobie na dach szkoły.
Jak wymyśliłem, że dam Małkowi ekstazy, to nie chciałem, żeby miał przez to kłopoty. Chciałem się dobrze bawić i pośmiać. Musimy go mieć na oku, żeby nie przegiął, no i żeby go ze szkoły nie wywalili.
Sebastian przesadza, boi się jak jakiś mięczak. Co złego może się stać? Małek się naćpał, świruje, jest super zabawa.
Naprawdę, co jest w tym zabawnego? Ja naprawdę rozumiem, że każdego może śmieszyć coś innego. Mamy kompletnie różne poczucia humoru. Ale czy to oznacza, że można komuś coś dosypywać? Czy oni naprawdę nie mogli się ograniczyć po prostu do, nie wiem, jakiegoś głupiego kawału?
Zbigniew Małek, któremu uczniowie podstępem podali tabletkę ekstazy, jest pod coraz mocniejszym wpływem narkotyku.
O, niech to pani da.
Nauczyciel jest bardzo pobudzony.
Nie, nie, proszę, niech mi, bo ja pani pomogę.
Ale ja nie chcę, panie Małek.
Pomogę. O, ależ pani uparciuszek. A wie pani, że Dante Gabriel Rossetti miał y, służącą, która była, pochodziła ze wsi, była prosta dziewczyna, Fanny Comfort, i była jego muzą potem i kochanką, tak.
Ale co pan mi tutaj opowiada? Proszę oddać mi mopa. Co pan opowiada?
Coś czuję, że to będzie ostatni dzień w pracy tej pani. Nie dość, że w tej szkole uczniowie odwalają już wystarczająco dużo, to jeszcze nam dochodzą teraz nauczyciele. Oni powinni tą placówkę zamienić na jakiś psychiatryk chociażby.
O! Karinka, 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 Karinka. Słuchaj, ty się tak droszczysz od, o mnie, jesteś taka dobra, jesteś ładna, piękna, jakie, jakie ty masz włosy.
Oszalałeś? Daj mi spokój, idę do dyrektora.
Karinka, ale dlaczego?
Czy wy widzieliście, jak ona przyspieszyła od razu, jak go zobaczyła? No ale kurczę, coś się jeszcze musi stać, żeby ktoś w końcu zareagował. Do tej pory ten dyrektor z nim nie porozmawiał.
Panie profesorze...
Dlaczego ona nie chce ze mną rozmawiać?
Bo to jest zła kobieta.
Ty nie mów tak o niej, dobrze?
Ale pan, panie profesorze, musi pan wiać, bo pani Kłosek chce nasłać na pana dyrektora.
O, nigdzie się stąd nie ruszę, ja tutaj zostaję z Karinką.
Ale musi pan iść do domu dla pana dobra.
A nie, nie ruszam się, nie ruszam się stąd, rozumiesz?
No naprawdę. Yy, tam jest Piłsudski. Tak, naprawdę, na koniu tam jedzie.
Gdzie? Gdzie?
Proszę, tam.
Pokaż.
Weź go zatrzymaj tam. Dobra, dobra.
Ja ogólnie myślę, że pan Małek coś tak podświadomie czuje do pani Kłosek i teraz to się po prostu w nim obudziło. Być może na trzeźwo nie miał wystarczająco odwagi, żeby zarywać do niej, ale śmiem wątpić, <laughs> żeby pani Kłosek odwzajemniała to dziwne uczucie. Ogólnie zastanawiam się, czy pani Kłosek jest zdolna do takich uczuć jak miłość, Radość. W ogóle wszystko. W sumie powinniśmy w ogóle zacząć od tego, czy ona jest człowiekiem?
Sebastian, nie widziałeś może profesora Małka?
Nie, nie widziałem.
Przed chwilą rozmawiałam tutaj z profesorem Małkiem, byłeś.
No tak, ale on jest tam gdzieś.
O, Halinko, usłyszałem twój głos i musiałem cię zobaczyć.
Zbyszek, co ty wyprawiasz?
Mówiłam ci, on zwariował.
Ja nie jestem w stanie wyrazić tego, co do ciebie czuję, rozumiesz?
Przestań, zostaw mnie!
Uspokój się.
Przestań! Zostaw mnie! No pani Kłosek po prostu nie jest chętna na randkę i trzeba to uszanować. Ale ostrzegała dyrektora? Ostrzegała. Mówiła, co się dzieje, a on to kompletnie zbagatelizował. Znaczy podejrzewam, że to, że nauczyciel lata na furany po szkole, to jest ostatnia rzecz, o której by pomyśleli w ogóle.
Chodź do mnie do gabinetu. Wstawaj natychmiast.
Nie, nie mogę.
Dlaczego?
O, słabo mi.
Spokojnie, chodź, pomogę ci. No chodź, chodź, chodź.
Moment, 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 serce, serce.
No chodź, pomogę ci. Dobrze, spokojnie, już, już.
Ale coś trzeba z nim zrobić.
Chodź.
Ja nie wiem, czy on jest pijany, czy pod wpływem narkotyków.
Dobra, zadzwonię na pogotowie, no chodź.
Patrz, patrz!
No to, to...
Widzisz tam?
Zbyszek.
Jezus, jak to się na patrz.
On już w ogóle chyba zaczyna mieć jakieś takie halucynacje. No teraz pozostaje tylko kwestia tego, żeby oni przyznali się do winy, do tego, że mu coś dosypali, no i mamy sprawę tak naprawdę rozwiązaną. Plus jest taki, że jeszcze nie trzeba wzywać karetki do pana Małka.
Kurde, sprawy naprawdę wymknęły się spod kontroli. Małek przegina. Mam nadzieję, że ci z pogotowia nie zorientują się, że wziął narkotyki. No i nie wyda się, że myśmy mu je dali.
Ale to przepraszam bardzo, czego oni oczekiwali? Że mu coś dosypią? Że nikt się nie dowie, że będzie śmiesznie przez chwilę? To jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej. Wszystko, co robimy, ma konsekwencje. No ich konsekwencją będzie po prostu wydalenie ze szkoły, sprawa w sądzie i wszystko dookoła.
Dyrektor Chlebowski czeka na pogotowie, które wezwał, ponieważ nauczyciel historii niepokojąco się zachowuje. Zbigniew Małek coraz gorzej się czuje.
Mam kłucie w klatce piersiowej. Dziękuję.
Podobno rano miałeś temperaturę. Wziąłeś jakieś lekarstwa?
Zwykłe lekarstwo na grypę.
Pomijając zachowanie, on już naprawdę zaczyna wyglądać bardzo źle. Także w sumie dobrze, że mimo wszystko tą karetkę jednak wezwali. No ale tak naprawdę jak on znajdzie się w takiej sytuacji zagrażającej życiu, to ci lekarze nic nie zrobią, nie wiedząc, co on zażył.
Nie ruszaj się.
Dlaczego?
Stoi koło ciebie.
Kto?
Usiadł na fotelu.
Zbyszek, o czym ty mówisz? Tu nikogo nie ma. Jesteśmy ty, my.
Nie, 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 nie.
Zobacz, Zbyszek. Zbyszek! Zbyszek!
Nauczyciel ma omamy pod wpływem narkotyków. Traci kontakt z rzeczywistością i jest przerażony.
Ej, nie, no mi jest go naprawdę tak szkoda w tym odcinku. I wiecie, co jest najgorsze? Że nawet jak on się wyliże z tego, to on będzie musiał wrócić do tej szkoły, do pracy. Ja naprawdę wątpię, że to tak szybko ucichnie, że ci uczniowie zapomną o tym i dadzą mu spokój. Teraz przynajmniej przez najbliższe kilka miesięcy będzie dosłownie pośmiewiskiem.
O! O!
Przepraszam. Zbyszek. Zbyszek! Zbyszek, słyszysz mnie?
Uwaga, uwaga, odsuńcie się.
Dobrze, panowie, że jesteście, to ja dzwoniłem, to jest Zbigniew Małek.
Co się stało?
Dziwnie się zachowywał. Potem mówił, że jest mu duszno, gorąco.
Aha. Zażył coś, jakieś leki, substancje?
Dostał ataku paniki.
Zażył jakieś leki na stałe, wiadomo coś?
Rano miał temperaturę, podobno wziął coś przeciw grypie, ale nie wiem dokładnie co.
Aha, aha. Paweł, zmierz ciśnienie, dobra?
Nie no, weźcie, wy się przyznajcie w tym momencie, to już nie są żarty. Przecież pan Małek dosłownie zaraz może się zawinąć z tego świata i wtedy będą mieli jeszcze bardziej przesrane. I dlatego, moi drodzy, ja nie chcę mieć dzieci. Jakbym się dowiedział, że mój gówniarz zrobił coś takiego, ja nie wiem, co bym zrobił. Ciul, że już taki duży jest i tak bym go próbował do okna życia wsadzić.
Musicie im powiedzieć, co on zażył.
Chyba zwariowałaś, wyrzucą nas ze szkoły.
Trzeba było wcześniej o tym myśleć. On może umrzeć.
Może mu pomogą, to w końcu lekarze.
Ja wiem, co profesor zażył.
Tak?
Tabletkę ekstazy.
Skąd wiesz?
Myśmy moje dali.
Co takiego?
Ile tego wziął? Jedną tabletkę?
Jedną.
Kiedy to było?
Rano.
Dobra, zabieramy go do szpitala. Wiesz co, Paweł, bierzemy nosze i...
No słuchajcie, lepiej późno niż wcale się przyznać chyba, tak? Nie zmienia to oczywiście faktu, że mają przesrane. Nie mają już życia dosłownie. No plus taki, że może dzięki temu pan Małek się jakoś wyliże z tego wszystkiego.
Czy wyście zwariowali? Czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, co zrobiliście?
Przepraszamy, to miał być głupi żart.
Głupi żart? Zobacz na to. Naraziliście nauczyciela na poważne niebezpieczeństwo. Chłopcy, zawieszam was w prawach ucznia i dostajecie nagany. A teraz idźcie na lekcję.
Co z nim?
Ciśniemy, w karetce go monitorujemy, podajemy tlen i dobra?
No już wystarczy tego zbiegowiska, wracajcie do klasy. No wracajcie, wracajcie, już, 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 już.
Jakie wracajcie na lekcję? On od razu powinien po policję dzwonić, po rodziców tych uczniów, a nie tak o. Ja naprawdę liczę, że okaże się pod koniec odcinka, że oni będą mieli przesrane. Bo dużo rzeczy można by było odpuścić. Ale nie coś takiego.
Nie miałem pojęcia, że to może się tak skończyć i że Małkowi może się coś stać. Myślałem, że po tej tabletce trochę będzie się głupio zachowywał i mu przejdzie. Gdybym wiedział, że narażamy go na niebezpieczeństwo, nigdy bym mu jej nie podał. Teraz czuję się strasznie. Mam nadzieję, że Małek z tego wyjdzie.
Ale skoro nie wiedział, co to jest, nie wiedział, jak to działa, to po co się pchał w ten debilny pomysł? Tak naprawdę wystarczyło się wcześniej zastanowić, spojrzeć na to wszystko z szerszej perspektywy i w ogóle do takiej sytuacji by nie doszło prawdopodobnie. Tymczasem oni, o, ale śmieszna tableteczka, dosypmy to nauczycielowi. A teraz wielki szok, że jak to? Jak do to doszło?
Zbigniew Małek wyszedł ze szpitala po krótkiej obserwacji. Jego zdrowiu i życiu nie zagraża już niebezpieczeństwo. Sebastian Przywara i Jakub Karasek mają sprawę w sądzie rodzinnym.
Proszę bardzo. O, Zbyszek.
Dzień dobry.
Witaj, cieszę się, że wróciłeś cały i zdrowy. No jak się czujesz?
Dobrze, nic mi nie dolega, ale boję się, że uczniowie będą mi dokuczać z powodu tego incydentu.
Potem Co przeżyli na końcu, są tak przerażeni, że raczej nie będzie im do śmiechu.
No właśnie to jest najgorsze, że on pewnie teraz nie będzie mógł tak normalnie, sprawnie pracować przez to. Przynajmniej przez jakiś czas to będzie powód numer jeden do żartów. No i w sumie pomijając już to, że będzie mu trudno prowadzić normalnie lekcje, ale będzie mu na pewno po prostu zwyczajnie przykro.
Poza tym przeprowadziliśmy w klasach lekcję wychowawczą o zagrożeniach związanych z narkotykami. Będzie dobrze.
Karina, chciałem cię przeprosić za moje zachowanie. Nie wszystko pamiętam, ale trochę pamiętam. Moje zachowanie było nachalne.
Zbyszku, daj spokój. Było, minęło. Najważniejsze, że jesteś cały i zdrowy.
Także moi drodzy, tym szczęśliwym zakończeniem, jak dla kogo, kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało i co w ogóle sądzicie. A z mojej strony na dzisiaj to na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!